Witajcie moje misiaczki! Dzisiaj przychodzę do Was z trochę innym filmikiem niż zazwyczaj, ponieważ moja kuzynka niedługo ma urodziny. Postanowiłam, że nagram filmik, w którym pakujemy dla niej prezenty. Jeden prezent już ode mnie dostała, także gdzieś może wstawię Wam tutaj zdjęcie, co? No i mam jeszcze jedną wielką torbę, którą trzeba również spakować, także nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Jak możecie zobaczyć, ja mam pełną tą torbę wypełnioną. Odsunę to. I po prostu wyjmę sobie te wszystkie rzeczy i będziemy je pakować. Na początek spakujemy dla niej piżamkę satynową. Taka jest góra, na ramionczka i dół długi. I zapakujemy jej tą piżamkę w takie pudełeczko. Tutaj zamówiłam dodatkowo takie piórka kolorowe i papier różowy. Jeszcze wezmę mgiełkę, żeby ładnie pachniały. Poczekajcie. Ok, na początku spryskamy w środku, bez papieru jeszcze. O Jezu, ale ta mgiełka pięknie pachnie. W ogóle większość z tych rzeczy będzie różowa. Założymy ładnie tą piżamkę. Ciekawe, czy mi się w ogóle w to małe pudełeczko zmieści ta piżama, ale chyba tak. A, nie, jeszcze piórka. Czekajcie. Zapomniałam o piórkach. I teraz pakujemy. Tak to jest w środku. Piórka mi lecą wszędzie. Ale wezmę jeszcze, jak zawinę ten papier, jeszcze tutaj na wierzchu włożę kilka tych piórek.
Jeszcze spryskamy te piórka. I do tej piżamki włożę jej taką słodziuteńką naklejeczkę. Zamknęło się. Piórka mi tutaj po bokach wychodzą. O. Jakoś to się zrobi. Spróbujemy zawiązać ładną kokardkę, chociaż nie wiem, czy to mi się uda. Zrobić tak może. Wyszło coś takiego. Nie umiem wiązać kokardek. Nie wiem, jak mam to zrobić, ale może chyba być. I w sumie pudełeczko same w sobie też jest takim ala prezentem, ponieważ będzie mogła sobie je fajnie wykorzystać, coś będzie mogła sobie tam powkładać. Także to jest pierwszy prezent i to jest ta piżamka. Dalej. Teraz może zaczniemy pakować jej rzeczy do pielęgnacji. I rzeczy do pielęgnacji włożę jej w taką torebkę. Też jest mega słodka i też będzie mogła ją wykorzystać. Także tak. Na początek włożymy piórka tam i papier, żeby nie widziała zawartości, ponieważ ta torebeczka jest przezroczysta i włożymy tutaj dwa papiery. Tak myślę. Zaraz pierw popsikamy ten papier. I tak pewnie ta mgiełka się ulotni. Jeden czy dwa? Dobra. Jeden, schowamy jeden. Już bez sensu tak dwa. I tak, z pielęgnacji, co jej kupiłam, to jest kolagenowa maseczka do twarzy na noc. I to są te, które pokazywałam Wam w moim innym vlogu, że zakłada się je na noc, one są w płachcie. No i przez całą noc się je można trzymać, one się robią przezroczyste, bo się wchłaniają, więc całe te produkty się wchłaniają z tej maseczki, więc tak, to jest pierwsza rzecz. Nie ma tu ceny? Nie ma tu ceny.
Kolejną rzeczą z pielęgnacji będą to maseczki do twarzy i to są też maseczki do twarzy w płachcie i to są dwie takie maseczki z Sakury. Laiko. Nie wiem, jak się ta firma nazywa. Czy dobrze ją w ogóle wymawiam. To jest japońska Sakura. Więc tak, takie dwie maseczki. Do tego z tej samej firmy mam maseczkę na usta. Ona jest taka żelowa z tego co widzę. Do tego mam takie miniaturowe maseczki do twarzy i one są już w kremie. Trzy takie. Z tej samej firmy mam serum, też taka mniejsza wersja. To ogółem wszystko było w zestawie. Do tego mam tutaj krem, taki miniaturkowy również. I wrzucamy. W pielęgnacji mam tutaj kolejne maseczki do twarzy. Dwie takie mniejsze wersje i to są maseczki na noc, ale również w kremie. I ostatnim produktem, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, są to takie maseczki na oczy, takie płatki. To jest już wersja pełnowymiarowa. I ostatnim produktem, takim jeżeli chodzi... I ostatnim produktem, jaki tutaj schowam, jest to olejek do skórek. Wszystko popsikamy jeszcze w środku. I drugim papierem zakryjemy, ale weźmiemy teraz go bardziej tak na pół. Po prostu tak, żeby nie widziała. Jeszcze tak myślę, żeby może tutaj też powrzucać te piórka.
Będzie miała trochę zabawy z nimi. I tak się prezentuje drugi prezent. Nie nagrało mi się, jak do drugiego pudełeczka chowałam papier i te piórka. I dodałam już to, popsikałam. Także pakujemy teraz tutaj prezenty. Oczywiście to nie jest wszystko, bo jeszcze jest sporo i z jednej rzeczy chyba najbardziej się ucieszy. To zobaczycie niedługo, ale na początek włożymy jej takie waciki bezpyłkowe, różowe. Do tego mam dla niej taki jakby taką ceratkę na biurko, ponieważ zamówiła sobie nowe biurko, to żeby jej się nie ubrudziło, mam tutaj również dla niej taki oto z diamencików, jakby organizer do tych oto kart i to są karty na appointment, żeby wypisywała godzinę, datę i dzień dla klientek. To więc zestawik. To, co mi się bardzo podoba, to jest personalizowane specjalnie dla niej. Takie oto coś, żeby mogła robić zdjęcia paznokci klientkom. I tutaj jest jej imię oraz napis paznokcie. Co jest fajne, to że to jest jakby ochronione takimi naklejkami, więc dopiero sobie to zdejmie i nie będzie porysowane, także chowamy. To jest mega słodziutkie. Zamówiłam jej takie oto kokardki, różowe i białe. Oczywiście do paznokci nie mogło zabraknąć złota oraz takiego pyłku białego, on jest brokatowy. Mam dla niej również taki oto stojaczek na pędzelki, żeby po prostu sobie oparła pędzelki o to, a nie bezpośrednio na stół, biurko. A jak stojaczek, to przydadzą się też pędzelki. Tu jest zestaw 5 pędzelków różnej grubości. Nie będę już ich otwierać, po prostu włożę tak. To, co mi się bardzo podoba, to jest taki oto dyfuzor, można to chyba nazwać dyfuzorem, różowy, w kryształki, żeby mogła sobie wlać aceton, zmywacz bądź cokolwiek tylko zechce. I na razie prezentuje się to tak. I włożymy teraz piórka.
Psikamy mgiełką. I tak myślę, że to zakryjemy i włożymy jeszcze jeden papier, ponieważ będzie jeszcze jedna warstwa tego prezentu. A zanim jedną warstwę tego papieru jeszcze włożymy, to mam jeszcze dla niej jeden pyłek i jest też brokatowy, ale tutaj nie będzie widać, taki delikatny róż jest. W kamerze wygląda na biały, ale jest różowy, uwierzcie mi na słowo. I schowamy tu. Dobra, czas na kolejną warstwę papieru. A niech się trochę pobawi z rozpakowywaniem tego. Dobra, papier włożony, więc znowu psikamy. Oczywiście piórka. I tak, do tego teraz włożę kubek. Zamówiłam taki śliczny kubeczek. I do tego jest słomka. I włożę jej do tego również kisiel. Strzelający kubek arbuzowy. I to można jeść na zimno. Tutaj już nie będziemy na górę kłaść piórek, ale spsikamy. Spsikamy jeszcze. I zamykamy. Oczywiście najlepszy prezent zostawię na końcu. Znaczy najlepszy. W sumie to nie jest nic takiego, ale myślę, że z tego chyba najbardziej się ucieszy. Teraz pytanie, czy się to zamknie. Na siłę, lekko, ale się zamknęło. Dobrze, że jest ta wstążka, tak to... Aj, odpina się. Chyba ten kubek tutaj to niezbyt dobry pomysł. To się właśnie chyba przez ten kubek nie chce zamknąć. Zobaczymy, jak zawiążemy tą wstążkę. Udało się. I tak się prezentuje drugi prezent, w sumie trzeci. Dobra, pora na czwarty. I ten czwarty włożę do takiej dużej torby, ponieważ te produkty, które tutaj, jeden produkt, który mam, produkt w sumie rzecz, jest dosyć spora, więc bym się nie zmieściła. Głos mój. Więc muszę usiąść jakoś tak. Psikamy w środku, żeby pachniało. Ej.
I teraz nie wiem, bo tu w zestawie mam papier, ale jest niebieski. Nie wiem, czy dać ten niebieski, czy różowy, ale chyba dam ten niebieski, bo wszędzie już jest różowo. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Ale ten jest chyba większy, więc damy ten. A, tu jest kilka. Może być ciekawie. Dobra, damy tak. Dwa na dół i potem dwa od góry damy. Piórka dam już na wierzch, nie będę tam na sam dół kłaść. Popsikamy. I już Wam pokazuję, co mamy dalej dla niej. Więc tak, zamówiłam jej taki organizer na lakiery hybrydowe. O, w tą stronę. Na lakiery hybrydowe. Jedyny minus jest taki, że tutaj jest troszeczkę wykrzywione, ale już nie miałam czasu, żeby mi przyszło nowe, więc myślę, że to w sumie nie będzie jej przeszkadzać, bo i tak lakiery będą to zakrywać, bo to nie jest jakoś super mocno widoczne, więc taki oto organizer. I właśnie ze względu na ten organizer to kupiłam tą wielką torbę, bo no nie zmieściłoby mi się nigdzie indziej to. Teraz to, co bardzo chciałam jej kupić, jest to taka mini kasa na kluczyk, różowa oczywiście. I tak, tutaj może sobie włożyć jakieś grubsze pieniądze, a tutaj drobne. Wydaje mi się, że to jest mega cute, jeżeli chodzi dla niej. Więc taka mini jeszcze kasa. To, co jeszcze dla niej mam, są to takie sztuczne, plastikowe pieniądze, Boże, kasa to pieniądze. Paznokcie, żeby mogła sobie pomalować hybrydą i pokazywać klientkom, jakie ma kolory tych lakierów. I to jest jeszcze, żeby przymocować na takim kółku, więc będzie wygodniej. Więc chowamy. To, co na pewno jeszcze jej się przyda, to jest zestaw pilniczków do paznokci. I to są pilniczki 80 na 80. Wcześniej pokazywałam Wam, że zamówiłam dla niej te takie brokatowe pyłki i zamówiłam jej do tego taki oto, nie wiem, co to w sumie jest i jak to można nazwać, ale po prostu wkłada tutaj paznokcie i sypie ten pyłek. I to jest fajne z tego względu, że po pierwsze nie zmarnuje jej się to, ponieważ nie wysypie jej się to na biurko, tylko od razu to do pojemniczka i będzie mogła sobie wysypać to, co tam zostało. No a poza tym nie będzie bałaganu na biurku, więc fajna rzecz.
Tutaj mam takie gąbeczki i tu jest taki... Co to jest? Jak to można nazwać? Dobra, powiedzmy patyczek metalowy. Na ten patyczek nakłada tą gąbeczkę i może zrobić sombrę, więc chowamy. Coś, czego również nie będę jej otwierać, to są nożyczki do skórek, ponieważ używa cążków, a stwierdziłam, że powinna nauczyć się również nożyczkami, podobno jest wygodniej, więc nożyczki. I chyba ostatnią rzeczą, którą będziemy tutaj pakować, są to takie naklejki, żeby ułatwić jej robienie trencza. I stąd to jest wszystko, więc zakrywamy. I oczywiście coś, co trzeba zrobić, to dać piórka. I tak się prezentuje czwarty jakby prezent. I czas na ostatni. I jest to prezent z Victoria's Secret. I to, co jej kupiłam, są to majteczki, takie słodziutkie, o, takie jakby różowe groszki, tak, oraz mgiełka do ciała Amber Romance. I powiem Wam, że pięknie ona pachnie i wiem to ze względu na to, że kupiłam sobie identyczną. I to, co jej do tego zapakuję, to są jeszcze takie makaroniki o smaku waniliowym oraz przepiękna, pięknie pachnąca świeczuszka, oczywiście różowa, w kształcie króliczka, która jest zrobiona z takich różyczek. Ojejku, przepięknie ona pachnie. Ale zastanawiam się, czy może nie spakować jej tego w większą torebeczkę i chyba tak zrobimy, bo mam ze swoich zakupów jeszcze większą tą torebeczkę z Wiktorii, więc poczekajcie. Jest. Także pierwsze, co zrobimy, to oczywiście spryskamy. Dodamy do tego mój papier, ponieważ jest większy.
I tak, schowamy jej tą mgiełkę, te majteczki i zakryjemy to. I na wierzch właśnie tylko dam w tą może mniejszy papier, ten mniejszy papier, co tutaj był. Psikam. I w ten mniejszy papier włożę tą świeczuszkę. Tylko niech to może przeschnie. To na początek może włożę makaroniki i tą świeczuszkę. To wszystko zakryję jeszcze jednym papierem. Włożę końcówkę tych piórek. Nie wiem, co mnie wzięło z tymi piórkami, tak jakoś mi się zachciało dużo ich dać. I popsiukamy na końcu. I oto kolejny prezencik jest. I to jest już ostatni prezent. Możecie dać mi znać w komentarzu, jak myślicie, czy jej prezenty się spodobały, czy nie. Czy wy byście byli z nich zadowoleni. Ja mam nadzieję, że mega się ucieszy i docenić to na pewno doceni to. I trzymajcie kciuki, żeby jej się podobało. Ja na teraz kończę ten filmik i do zobaczenia w kolejnym. Pa!